Cześć! Fajnie, że jesteś i mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej. Witam Was w podsumowaniu miesiąca kwietnia oraz z planami na maj. Yy, I szybciutko przechodzimy, żeby nie przedłużać, dopóki mam chwilę ciszy, więc lecimy z tematem. Ja jestem Daria i witam Cię na moim kanale. Jeśli jesteś gotowa, gotowy, to zaczynamy. Jeśli chodzi o podsumowanie kwietnia, to tam miałam te trzy takie cele. To był y, studia, to był balkon i to było self-care. Jeśli chodzi o studia, miałam przerobić wszystkie y, wykłady, pozaliczać te y, właśnie wy, y, zaliczenia takie cząstkowe. Niestety kwiecień był dosyć ciężki. Też pod tym względem, że Mika teraz zaczyna mieć jakiś etap wszystko sama, wszystko zaczyna ją denerwować, ona wszystko musi mieć, musi dostać, jak nie, to jest krzyk, wiecie, idziemy do pracy, do przedszkola i tak dalej, ona o piątej rano potrafi się drzeć, jakby ją ze skóry obdzierali, bo założyłam jej nie tą gumkę, co ona chciała, więc no jest ciężko, więc tu się przyznaję, że te studia tak nie do końca mi wyszły, jak miały wyjść. Jeśli chodzi o balkon, to ja już chyba na początku tamtego filmiku Wam się chwaliłam, że już go zaliczam, że jest odhaczony. Nadal dobrze wygląda, jest fajnie, przyjemnie i miło się spędza tu czas, więc balkon jak najbardziej odhaczony. Natomiast jeśli chodzi o self-care, miałam tutaj zadbać o ciało, o duszę i mogę Wam powiedzieć, że raczej myślę, że mogę to tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach powiedzieć, że jest ok. Bywało gorzej w weekendy, jeśli chodzi o ćwiczenia, ale rano codziennie rzeczywiście wstawałam i e, mm, ćwiczyłam jogę, taką wiecie, pięcio-dziesięciominutową, taką trochę połączoną właśnie z medytacją, więc e, te cele e, mogę dwa tak naprawdę odhaczyć, a te studia to tak wiecie, pół na pół trochę. Jeśli chodzi o zadania, jakie miałam na kwiecień, to był, ja byłam u dentysty, jak zresztą jeszcze widzicie, tutaj mam siniaka po wyrwaniu zębów, zęba. Mimi miał mieć, Mimi, Michałek miał mieć kardiologa, ale niestety zadzwonili nam, że pani jest jeszcze na zwolnieniu jakimś chorobowym, no i muszą przełożyć, jak już wróci, to będą umawiać.
Ja z moim mężem mieliśmy U S G, to się odbyło, wszystko w porządku, odpukać. Lilusia miała tego dentystę, kończyła tego ząbka i ym, jest ok. Miałam przeglądać zdjęcia w telefonie, niestety tego nie zrobiłam. Przydałoby się to zrobić jeszcze przed wyjazdem. Kupić bilety nad morze, to w jedną stronę kupiłam, w drugą jeszcze nie mogłam, bo w drugą dzisiaj chyba mogę kupić, a dzisiaj jest pierwszego maja. Paszporty nadal nie są zrobione, ja cały czas patrzę na te terminy, a teraz na wakacje to już w ogóle chyba będzie hicior, żeby to załatwić, więc nie wiem, czy sobie nie odpuszczę na jakiś czas, ale cały czas zaglądam i tutaj mówię, to nie jest zależne ode mnie, bo ja bym ewentualnie musiała wsta- wziąć urlop, iść stać w jakiejś kolejce i nie wiadomo, czy się dostanę tego dnia, żeby załatwić, a to nie jest tylko zależne ode mnie, bo musimy iść razem z mężem, no bo dla dzieci potrzebne są dwoje rodziców, więc wolałabym najpierw ustalić jakiś termin, a potem, żeby iść to załatwić. Z rzeczy, które mi... Aha, jeszcze tak, sypialnia, miałam zrobić porządek w sypialni, zrobiłam i pod łóżkiem, bo mam takie, wiecie, łóżko otwierane, to tam również zrobiliśmy z mężem porządek. Jeśli chodzi o rzeczy, które miałam zaległe i przeszły z poprzedniego miesiąca, to reorganizacja garderoby i porządek w ciuchach zrobiłam, ale teraz zrobiłam znowu, wyciągnęłam rzeczy letnie, więc przydałoby się je na nowo znowu poukładać. I zdjęcia mi, które do tej pory nie są zrobione i <laughs> ja nie wiem, coś ostatnio z tymi zdjęciami dosyć kiepsko. Także podsumowując kwiecień, w sumie zleciał mi bardzo szybko, nie wiem kiedy, raz, dwa i patrzę, a to już maj, więc
Podsumowując,
podsumowując kwiecień, miesiąc bardzo szybki. Miesiąc w trzech słowach to urodzinki, rocznica, rocznicę mieliśmy ślubu trzynastą, tak, trzynastą. Yy, oraz zima wróciła, bo nie wiem jak u Was, ale u nas były takie przymrozki, że yy, kilka razy trzeba było rano skrobać auto, także mm, na szczęście teraz już jest ciepło i mam nadzieję, że już to ciepełko zostanie. Ja nie lubię też, żeby było aż mega gorąco i powiem Wam, że niby jest takie dwadzieścia sześć, czasem dwadzieścia siedem stopni i dla mnie to już jest za ciepło, więc ja się obawiam, co to będzie, jak to będzie ponad trzydzieści. Więc yy, jak tak by było, będzie ok i, i przyjemnie. Właśnie sąsiad malutki się urodził i tutaj płacze. Ciekawe, czy będziecie to słychać, czy będzie jednak y, jakieś wygłuszenie. E, więc e, <laughs> Jezu, jak ja nie pamiętam już tego płaczu takiego, wiecie, noworodkowego. Już Milcia taka duża. E, realizacja celów to tak jak Wam powiedziałam, studia to tak w połowie, ani tak, ani nie, ale bardziej z tym na nie. Balkon i self-care oczywiście na tak. Co było dla mnie największym sukcesem? To, że rzeczywiście rano wstawałam i ćwiczyłam tą jogę. I jestem z tego dumna, że rzeczywiście się zawzięłam i yy, codziennie, no mówię, weekendy były takie gorsze, bo zawsze było tak, że a to rano nie będę ćwiczyć, to potem sobie coś dłuższego zrobię i takie, wiecie, właśnie co, coś dłuższego. Nad czym muszę więcej popracować? No to właśnie muszę więcej popracować nad ruchem, żeby mieć więcej tego ruchu, więcej ćwiczyć, więcej, nie wiem, chodzić gdzieś na spacery, a także przysiąść znowu i tak bardziej podsumowywać ym, dzień, bo robiłam to dosyć fajnie, a w kwiecień tak naprawdę cały mam w tej aplikacji, to mam praktycznie pusty, a szkoda, bo był, mówię, cały czas zapisywałam chociaż tam jednym zdaniem i to było dosyć fajne. Jeśli chodzi o ocenę tego miesiąca, rozwój osobisty oceniam na sześć, zawodowy na pięć, realizację celów także na pięć, zdrowie na cztery, też ze względu właśnie na tego zęba, bo jak wyrwałam to znowu, wiecie, tu ucho, wszystko zaczęło i jakby powtórka z tego, wiecie, rok wcześniej, więc mam nadzieję, że to szybko jednak przejdzie i nie przerodzi się w to, to co było, bo trochę mnie to przeraża. Fina, jeszcze relacja z bliskimi na pięć, zawsze może być lepiej, i finanse na cztery. Ulubione wspomnienie to wyjazd urodzinowy do Nysy z moim synkiem, a także bardzo mnie zaskoczył mąż, jak przyszedł z kwiatami w rocznicę. W sumie powiem Wam szczerze, że się nie, trochę nie spodziewałam, bo my tak no nie mieliśmy za bardzo jak tego świętować teraz, bo z dzieciakami, a to było bardzo miłe. I co dobrego zrobiłam dla siebie, to oczywiście całe te moje self-care, czyli pielęgnacja, ćwiczenia, czytanie książek, więc no trochę tego było w tym miesiącu rzeczywiście tak. Trochę o siebie zadbałam. Może nie z ćwiczeniami, bo to cały czas ciężki temat. Trzy podstawowe cele na ten miesiąc to urodzinki Michałka i tutaj no, muszę przygotować mu urodziny, znaleźć prezent, zrobić tort, studia, Muszę w końcu y, trochę pozaliczać. Y, mam właśnie, chcę takie co najmniej dwa bloki zrobić tematyczne, zaliczyć. Y, test całościowy z kadr muszę zaliczyć, bo właśnie od dzisiaj jest chyba dostępny. I również y, muszę zaliczyć ten jeden blok psychologii, który teraz y, właśnie robię. No i mówię, ten chcę skończyć i co najmniej jeszcze dwa zrobić. Chciałabym więcej, ale no nie narzucam na siebie za dużo, bo mamy też wyjazd w tym miesiącu i to też jest, będzie jako mój taki kolejny cel, ale taki jako czwarty, bo trzeci cel to codzienne właśnie podsumowanie dnia, o tym, co Wam powiedziałam przed chwilą, że nad czym muszę popracować i zapisuję sobie to jako właśnie mój cel na ten miesiąc, że rzeczywiście podsumowywać każdy dzień. No i ten czwarty, taki dodatkowy cel to wyjazd nad morze, no i wszystko, co z nim związane, więc musimy, wiecie, wypisać listę, zrobić, co mamy, czego nie mamy, co musimy jeszcze kupić ewentualnie, na pewno jakieś e, e, drogeryjne rzeczy, e, apteczne, więc trochę tego będzie, po prostu przygotować się do wyjazdu. A jeszcze jeśli chodzi o takie zadania, mm, oprócz tych celi, celi, celów, zawsze mam problem, oprócz tych celów, e, to takie zadania na maj, no to właśnie to też zrobić tort dla Michałka i tak dalej, urodzinki Michałka, zrobić tort, kupić prezent, no to to jest też jako w tym celu, zrobić listę właśnie rzeczy na wyjazd, kupić potrzebne rzeczy na wyjazd, załatwić właśnie aptekę przed wyjazdem. Ja jeszcze mam dentystę, a to już wiem, że tylko ósemkę do borowania, więc powinno już być dobrze. Dzieci mają alergologa i dermatologa, wyjazd nad morze. Chciałabym nagrać co najmniej jeszcze trzy filmiki na YouTube, pododawać opisy do filmów, bo znowu zaczęłam wrzucać i trochę, mm, troszkę się opuściłam z opisami tych filmów. Właśnie zdać ten egzamin studia kadry. I wiecie, to bo najpierw sobie wypisałam wszystkie zadania, a później sobie wciągnęłam to do celów, dlatego niektóre się powtarzają. No i zrobić właśnie co najmniej te dwa bloki z psychologii. Więc powiedzmy, że to jest tam do tych celów głównych. No i zaległe to przegląd zdjęć w telefonie i znowu wydrukować zdjęcia mi. Nie wiem, może mi to wyjdzie w końcu, a może mi nie wyjdzie. No i wiadomo, paszporty, no ale to paszporty, no zobaczymy, jak to z tym będzie, czy się w końcu uda znaleźć termin, czy nie. Wy koniecznie dajcie mi znać, jakie tam plany macie, czy Macie długi weekend, bardzo długi w sumie, bo w, można było wziąć trzy dni i, i naprawdę cały tydzień odpoczywać, a nawet i więcej, bo wliczając jeszcze weekendy. Ja w tym roku jednak postanowiłam, że będę na majówkę w pracy z tego względu, że mamy wyjazd. No, ja potrzebuję też trochę urlopu na wakacje, więc tak naprawdę każdego dnia, e, każdy dzień mi brakuje, a doszłam do wniosku, że w sumie pierwszy wolny, trzeci wolny, więc jakoś sobie odpocznę. A jak nie trzeba, to nie biorę. E, dziewczyny jutro idą do dziadków, więc Michałek sam będzie tylko w domu, jakoś sobie da radę. E, no a wy jak tam, jakieś plany wyjazdowe czy nie? Dajcie koniecznie znać, bo pogodę mamy po prostu e, piękną. Że mam nadzieję, że takie słońce będzie nam towarzyszyło przez cały maj. Jeszcze samolot nam leci. I e, będziemy z tego już korzystać i to chłodne dni do nas nie wrócą, aczkolwiek e, jakby czasem wieczorem popadało, to też by było dobrze e, dla roślin, a nam to nie przeszkodzi. Także e, koniecznie piszcie w komentarzach, bo to jest zawsze dla mnie miłe, zawsze takie wspierające. Dzielcie się właśnie swoimi spostrzeżeniami, a ja Wam serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Zachęcam do subskrypcji, oczywiście polajkowania, a tymczasem trzymajcie się cieplutko i pa pa, do zaś! Ciekawe, czy te hałasy będą słychać, czy nie. Jak coś, to może wyciszę. A co tam? Ale pozdrowionka dla nowego sąsiada.